Czy Alior Bank ma uczciwe umowy kredytowe? Na to pytanie odpowiedź jest tylko jedna. Nie. To jeden z moich ulubionych banków. Ulubionych do pozywania oczywiście. Jeden z moich obserwatorów, pan Jacek, wraz z żoną Małgorzatą wzięli kredyt na sto sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. A tak im się przynajmniej wydawało. Ale jak to? To nie wiedzieli, na jaką kwotę biorą kredyt? Nie, po prostu bank do ich kwoty kredytu doliczył swoją prowizję, która w tym przypadku wynosiła trzynaście i pół tysiąca złotych. Fajny zarobek, jak na wydrukowanie kilku kartek, co? Ale w tym nie byłoby nic niezgodnego z prawem, gdyby nie fakt, że to od tej kwoty, czyli kwoty ich kredytu i kwoty prowizji, bank zaczął naliczać odsetki. W związku z tym ich kredyt wyniósł nie niecałe sto sześćdziesiąt jeden tysięcy, a sto siedemdziesiąt cztery i pół tysiąca złotych. To chyba nie jest w porządku ze strony banku. Co zrobić? A to zrobić, że nałożymy na ten kredyt sankcję kredytu darmowego. I bank będzie musiał oddać całą prowizję i wszystkie spłacone do tej pory odsetki. A co najlepsze, będzie zmuszony przez sąd wydać nowy harmonogram spłat, w którym będą tylko i wyłącznie raty kapitałowe. Czyli klient zapłaci bankowi dokładnie tyle, ile od niego wziął. Chcesz, żebym sprawdziła też Twoją umowę kredytową? Namiar na siebie zostawiam w pierwszym komentarzu.